Pomówmy sobie o systemie operacyjnym, jaki jest zainstalowany w smartfonie Samsung Galaxy S cztery. Mamy tutaj popularnego Androida. W chwili obecnej jest zainstalowany tutaj Android cztery trzy, choć na początku był cztery dwa dwa. Już przejdźmy sobie do ustawień. Więcej i na sam dół informacje o urządzeniu. Mamy tutaj, już postaram się Wam pokazać, mam nadzieję, że to będzie widoczne dobrze. O, wersja systemu Android cztery trzy. Android cztery trzy, jak dobrze wiecie, bo i większość z Was pewnie na swoich telefonach posiada tego samego Androida. Oczywiście, jeżeli posiadacie, e, jakiś nowoczesny telefon. E, sprawuje się świetnie. Nakładka TouchWiz, która jest tutaj zainstalowana, Samsungowa, e, zdarzają jej się czasami takie jakieś dziwne przycięcia, ale to są takie przycięcia, że no nie powinniśmy w ogóle zwracać na to uwagi. Naprawdę, maniaki już, o zobaczcie, na przykład zdarzy się tak, że przelatujemy pomiędzy ikonkami tak minimalnie jakby coś się tutaj przywiesi, ale to jest tak naprawdę niezauważalne. Maniaki telefonów, którzy szukają naprawdę, żeby coś tylko, e, powiedzieć na minus telefonów, oczywiście szukają wszystkiego, co się da. To w niczym nie przeszkadza, że zdarzy się sytuacja, że minimalnie gdzieś się coś tam przywiesi, ale to, to przywieszenie trwa naprawdę jakiś, e, ułamek sekundy, tak więc nie powinniśmy, nie powinniśmy zwracać na to żadnej uwagi. E, I tutaj system operacyjny razem z tą nakładką TouchWiz sprawuje się naprawdę świetnie. Już jest zapowiedziana aktualizacja Androida do cztery cztery KitKata. Powinna być w najbliższym czasie dostępna dla wszystkich na całym świecie. Jeżeli chodzi o Samsunga Galaxy S cztery, podobnie do Samsunga Galaxy Note trzy, który został zapowiedziany przez Samsunga dla tego modelu na pewno. Na pewno wniesie sporo świeżości aktualizacja oprogramowania. Możemy spokojnie liczyć na poprawę działania wielu funkcji. Co tu jeszcze możemy zrobić? Pozostaje nam nic więcej jak tylko poczekać na oficjalną aktualizację Samsunga. Nie polecam instalacji wersji nieoryginalnych oprogramowania za pomocą dodatkowego oprogramowania. Starajmy się jednak trzymać oryginalnej wersji oprogramowania i nie powinniśmy mieć żadnych problemów z systemem operacyjnym, jak i oczywiście też telefonem.